Wolność słuchania wymaga wspierania. Patronite kropka pl ukośnik Radio Wnet.
Pomoc informatyczna kropka p l. Obsługa I T Twojej firmy.
Kwestia Ukrainy wraca do publicznej świadomości, to jednak no, cały czas to nie jest temat, który rozpala masowe emocje w Stanach Zjednoczonych. Tutaj myślę, warto spojrzeć na sondaże po wczorajszym orędziu prezydenta Donalda Trumpa wygłoszonym przez, przed połączonymi izbami Kongresu. I tak na przykład, jak informuje magazyn The Hill, yy, zgodnie z, przywołując sondaże przeprowadzone przez C B S News, zdaniem siedemdziesięciu sześciu, szanowni, siedemdziesięciu sześciu procent respondentów było zadowolonych z tego, co powiedział Donald Trump, podczas gdy przeciwne zdanie wyraziło tylko dwadzieścia trzy procent ankietowanych osób. Również większość respondentów, sześćdziesiąt trzy procent, stwierdziła, że Donald Trump odpowiednią dużą liczbę czasu poświęcił tematom dla nich ważnych, a tylko dwadzieścia osiem procent ma zdanie przeciwne. I tutaj przechodząc do samego, samego orędzia, to w tym orędziu, które było jednym z najdłuższych w historii, jak wyliczyli skrupulatnie amerykańscy, rzecz jasna naukowcy z jednej z uczelni, było to najdłuższe orędzie prezydenckie od przynajmniej, przynajmniej od początku lat sześćdziesiątych, a być może w ogóle najdłuższe w historii. Większość te, tego czasu Donald Trump poświęcił na kwestie polityki wewnętrznej, na kwestie związane z nielegalną imigracją, z bezpieczeństwem publicznym, z rozwiązywaniem problemów ekonomicznych. Kwestie związane z polityką międzynarodową były na dalszym planie, a jeżeli już się pojawiały, to najpierw pojawił się kanał panamski, to oczywiście pojawiła się kwestia nowych ceł, ale to powiedzmy są tematy gospodarcze. Jeżeli chodzi o politykę zagraniczną, to najpierw kanał panamski, potem kwestia Grenlandii, dopiero tak naprawdę na końcu, bardzo krótko, na temat Ukrainy. I teraz oceny tego wystąpienia no, pokazują, że rzeczywiście po prostu społeczeństwo amerykańskie tak dzisiaj postrzega wyzwania stojące przed Stanami Zjednoczonymi. Temat Ukrainy nie jest tematem, który, jeszcze raz to powiem, rozpala społeczne emocje. Tutaj widać ogromną dysproporcję, jeżeli chodzi o nawet przekaz medialny pomiędzy mediami europejskimi, tym bardziej mediami polskimi, to oczywiście jest bardzo zrozumiałe, a mediami amerykańskimi. My skupiamy się na kwestiach ukraińskich. Tutaj te kwestie się pojawiają, ale nie są one na pierwszym miejscu.
Tomku, wspomniałeś o Panamie, tymczasem to jest chyba świeża informacja. José Raúl Mulino, prezydent Panamy, twierdził, stwierdził w X-ie, czyli na dawnym Twitterze, prezydent U S A Donald Trump kłamał, twierdząc, że jego administracja zaczęła odzyskiwać kanał panamski. Takiego procesu w ogóle nie ma.
Nie jestem, szczerze mówiąc, zaskoczony tym stwierdzeniem. Jak wiemy, Donald Trump ma w zwyczaju mijać się z prawdą. Szczególnie, że to wczorajsze orędzie tak naprawdę miało bardziej charakter wiecu wyborczego niż faktycznego orędzia wystosowywanego przez głowę państwa. To było w dużej mierze doskonale przygotowane show. Dlaczego mówię doskonale? Dlatego, że Donald Trump rzeczywiście ma pewną niezwykłą umiejętność łączenia, pokazywania pewnej wizji, bardzo ogólnej wizji, wizji bez konkretów oczywiście, jakichś zbyt szczególnych, bo to on od tego zaczął, że to złoty wiek Ameryki, najwspanialszy czas w historii. Um, Oczywiście podlane ogromną dawką narcyzmu, gdzie on wielokrotnie podkreślał, że jest najlepszym prezydentem, chyba lepszym od samego Jerzego Waszyngtona. Ale on potrafi to połączyć z pewnego rodzaju takimi właśnie wrzutkami, które niekoniecznie muszą mieć pokrycie w rzeczywistości, a które mają uwiarygadniać tę wcześniej, wcześniej nakreśloną wizję. I wreszcie trzecim elementem, który Donald Trump dodaje, jest odniesienie do zwykłego człowieka. Wczoraj było bardzo wiele momentów, kiedy Donald Trump bezpośrednio zwracał się, podawał przykłady osób, którym jego polityki, jego, jego polityka pomaga. Te osoby były obecne na sali, chociażby przywołał kwestię dwóch bulwersujących morderstw dokonanych przez nielegalnych imigrantów. Chodziło o zabójstwo studentki w stanie Georgia i zabójstwo dziewczynki w Seattle. Na sali były matki ofiar, do których zwracał się Donald, Donald Trump. To oczywiście było bardzo wzruszające na takim poziomie emocjonalnym, no widząc matkę tej zamordowanej dziewczynki, po której twarzy płynęły łzy, no po prostu trudno nie jest się wzruszyć. To jest ogromna ludzka tragedia, którą tutaj Trump, ja uważam, cynicznie wykorzystuje po prostu do tego, żeby uwiarygodnić swoją politykę. Także takich zagrań w czasie, w, w, w trakcie tego wczorajszego wieczoru było zdecydowanie, zdecydowanie więcej. Chociażby te, kiedy Donald Trump zwrócił się do swojego specjalnego gościa, którym był trzynastoletni chłopiec D J Daniel, walczący z rakiem mózgu, a którego marzeniem jest zostać policjantem. Ten chłopiec jest honorowym członkiem ponad sześciuset różnych departamentów policyjnych i w trakcie tego, w trakcie tego orędzia Donald Trump powiedział, że właśnie mianował go członkiem Secret Service, czyli służby odpowiedzialnej za ochronę amerykańskiej głowy państwa. Dyrektor Secret Service wręczył chłopcu legitymację agenta właśnie tej służby federalnej. To są oczywiście piękne, jak mówię, wzruszające, wzruszające momenty, no ale one w tym, w, w takim anturażu, w takim momencie wykorzystywane są po prostu do tego, żeby pokazywać, że Donald, że te te Polityka wdrażana przez Donalda Trumpa odnosi się do losu zwykłego obywatela. Tutaj w tym wypadku Donald Trump mówił o konieczności przywrócenia etosu służby policyjnej, zapewnienia lepszej ochrony policjantom, dofinansowania policji, pewnego rodzaju oddania hołdu funkcjonariuszom, którzy dbają o bezpieczeństwo wszystkich Amerykanów. Także ten całe to wystąpienie było pewnego rodzaju show i tutaj nawiązując jeszcze do twojego pytania, no właśnie, kwestia kanału panamskiego, tutaj Donald Trump też twierdził, że ten kanał został oczywiście wybudowany przez Amerykanów, że tysiące osób, pracowników budujących kanał panamski straciło życie z uwagi na bardzo trudne warunki, również klimatyczne zagrożenie ze strony malarii i że ten kanał był budowany w interesie Stanów Zjednoczonych, że Jimmy Carter za symbolicznego dolara przekazał go Panamie, ale nie przekazał go Chinom. No i tutaj ten koronny argument, który się wcześniej pojawiał w retoryce Donalda Trumpa, że Chiny za pośrednictwem firm podporządkowanych rządowi w Pekinie były w stanie de facto przejąć kontrolę przede wszystkim nad dwoma głównymi portami znajdującymi się nad kanałem, a zatem, że tak naprawdę ten kanał kontrolują i czerpią z niego korzyści. Ja nie mówię, czy tak jest, czy tak nie jest, ja mówię, ja jakby mówię to, o czym powiedział Donald Trump i który znaczy stwierdził, że w związku z tym Stany Zjednoczone rozpoczęły proces odzyskiwania kanału. Nie chodzi tu oczywiście o jakąś interwencję zbrojną, nie wiem, lądowanie spadochroniarzy, tylko o wejście amerykańskiego kapitału, który miałby przejąć przede wszystkim kontrolę nad tymi portami. Donald Trump twierdził, że ten proces już się rozpoczął. Jak widać, wcale tak nie jest. Tak natomiast, jak wspomniałem, to dla mnie nie jest zaskoczeniem. My wczoraj obserwowaliśmy show, a nie sprawozdanie z działalności tej administracji. To jest też coś uderzającego, bo jednak wcześniej tego typu orędzia, oczywiście one zawsze miały wymiar pewnego rodzaju marketingu politycznego, mającego służyć podkreśleniu osiągnięć urzędującego prezydenta. Tym niemniej jednak były one przeważnie bardziej wyważone, bardziej szczegółowe. Tym razem obserwowaliśmy niejako kolejny wiec wyborczy, tylko tym razem już w wydaniu nie kandydata na prezydenta, ale urzędującego gospodarza gabinetu owalnego.
Warto wspomnieć jeszcze o jednej rzeczy. Minie dokładnie tydzień od tego spotkania z Zełenskim, tak omawianego, gdy odbędzie się pierwszy kryptowalutowy szczyt i to będzie miało miejsce w Białym Domu, także nowy prezydent jest zaangażowany również w tę tematykę.
Tak, kryptowaluty są tutaj tematem istotnym, chociaż on się wczoraj nie za bardzo pojawiał w trakcie samego orędzia. Tutaj też pojawiają się pewnego rodzaju zarzuty o to, że osoby powiązane z Donaldem Trumpem mogły po prostu zyskać na spekulacjach na rynku kryptowalutowym, natomiast w tym momencie nie ma na to jakby takich twardych dowodów, to są pewnego rodzaju przypuszczenia, ale rzeczywiście Donald Trump wydaje się zaangażowany w promowanie tej formy rozliczeń, tej pewnej architektury finansowej. Natomiast ja bym chciał jeszcze nawiązać tutaj do tego wczorajszego orędzia, bo jeszcze jedna rzecz była bardzo widoczna a mianowicie jednak ogromny podział amerykańskiej sceny politycznej i samego amerykańskiego społeczeństwa. Właściwie to orędzie rozpoczęło się od skandalu, kiedy z sali obrad został de facto wyrzucony Al Green, czyli kongresmen, członek Izby Reprezentantów ze stanu Teksas, który przerywał wystąpienie Donalda Trumpa zaledwie kilka minut po jego rozpoczęciu. On wstał, krzyczał, wymachiwał laską. W związku z tym speaker Izby Reprezentantów Mike Johnson podjął decyzję o wyrzuceniu Ala Greena z kongresu. No, to jest rzeczywiście rzecz niespotykana, żeby doszło do sytuacji, w której jeden z kongresmenów, reprezentantów narodu amerykańskiego musi być usunięty z sali obrad, podczas gdy prezydent wygłasza swoje orędzie. Również nawet na początku demokratyczni członkowie kongresu nie wstali, nie przywitali owacjami Donalda Trumpa. Tradycyjnie tak to wyglądało, że nawet jeżeli później w trakcie przemówienia przeważnie prezydentowi sekundowali, wiwatowali jego zwolennicy z jego partii, to jednak na początku to było takie ponadpartyjne przywitanie urzędującego prezydenta jako głowy państwa, jako prezydenta wszystkich Amerykanów. Tym razem tego zabrakło. Tutaj warto też zwrócić uwagę, że część kongresmenek z Partii Demokratycznej związanych z ruchami feministycznymi ubrała się na różowo w geście protestu przeciwko ich zdaniem antykobiecym działaniom Donalda Trumpa. Też wielu przedstawicieli Partii Demokratycznej trzymało takie czarne tabliczki z napisami na przykład kłamca. Także dla Partii Demokratycznej właśnie, albo na przykład, o, tutaj proszę bardzo, mam taki przykład właśnie, Elon Musk kradnie, to są kłamstwa, to nie jest normalne. Tego typu tabliczki, które miały pokazać, że przynajmniej część przedstawicieli Partii Demokratycznej no, w zasadzie całkowicie bojkotuje działania urzędującego prezydenta. Także te emocje jakby po stronie demokratów też były bardzo silne. Czy obserwując wczorajszy kongres, jak na dłoni było widać, jak skonfliktowane, jak podzielone, podzielona jest dzisiaj Ameryka, że w zasadzie praktycznie nie ma możliwości rozmowy, pozostaje tylko wzajemna walka. I to jest coś niezwykle niepokojącego.
Dodam jeszcze, że Bernie Sanders się uaktywnił, trochę zapomnieliśmy o nim, ale Tomku, ponieważ jest szesnasta czterdzieści cztery, to już chyba nie dasz rady odpowiedzieć na to, bo Mikołaj Murkociński siedzi obok mnie i za chwilę rozpoczynamy serwis bliskowschodni, chyba że chcesz dwa, trzy zdania na zakończenie coś powiedzieć.
Przede wszystkim myślę tutaj, że jednak to wystąpienie pokazuje, że Donald Trump cały czas utrzymuje pewnego rodzaju dynamikę polityczną. Ja miałem wrażenie, że demokraci pomimo tego protestu byli w pewien sposób zgaszeni, że demokraci jak dotychczas nie wypracowali pewnego rodzaju strategii umożliwiającej odpowiedź polityczną na działania Donalda Trumpa, który bezwzględnie to wykorzystuje i który trafia w czułe struny Amerykanów. Jak mówię, to oczywiście był pewnego rodzaju show, to był pewnego rodzaju popis, ale popis ze strony Donalda Trumpa skuteczny. To również niestety ostrzeżenie dla nas wszystkich, że tematy związane z wspieraniem Ukrainy, tematy związane ze wsparciem dla Europy Środkowej dzisiaj, dzisiaj nie są w Waszyngtonie priorytetem i my o tym musimy pamiętać.
Tomasz Grzywaczewski, to było więcej niż trzy zdania, no ale trudno, wybaczam ci, a obok mnie już Mikołaj Murkociński. Do usłyszenia. A kiedy? Zobaczymy. Może to będzie czwartek. Tomasz Grzywaczewski ze Stanów Zjednoczonych.
Informatyczna kropka p l. Obsługa I T Twojej firmy.